Tak wygląda droga robiona w Ełku. Długo chyba chłopaki nie będą mogły. Chociaż mówią, że była gospodyni i powiedziała, że może nie będzie burzyła tego i mogą mieszkać. No ile w tym prawdy, wiadomo, trzeba, jak to mówiąc, brać poprawkę na to. No ale chłopaki jeszcze mogą chwilę tam żyją, więc oby im się też tam powiodło, no. Tak wygląda. Pogoda im nie sprzyja. Raz jest tak, raz jest tak.